Cześć, zabieram Was dzisiaj na taki odcinek wybrzeża w Irlandii Północnej, na którym jeszcze nigdy nie byłam. Spędziłam tam wieczór, noc i kolejny dzień. To miejsce okazało się zaskakująco piękne, takie zupełnie inne od tych, które odwiedzałam do tej pory. Jeżeli jesteście ciekawi, to zostańcie do końca. Film będzie składał się z trzech części i ja w opisie podzielę Wam tematycznie, jeżeli nie będziecie zainteresowani którąś z nich, to sobie będziecie mogli wybrać. Nie przedłużając, zapraszam Was serdecznie na filmik. Jestem pierwszy raz w życiu na takiej plaży.
Patrz, jakie konie! Przyjechali sobie pojeździć na koniach.
Ty, ale cudnie. A tu jest ta świątynia u góry.
No.
No i gdzie tu można parkować? Wszystko jedno? To co będzie, jak będzie przypływ?
No.
Ty patrz, gdzie ci ludzie tamtymi autami jadą.
Tak, patrz jak daleko, no. A ten jak blisko.
Czekaj, czekaj, a gdzie on jedzie tym samochodem? Poczekaj, bo tam jakiś gość jedzie autem. Ty, jedziemy.
Jedziemy tam?
Ale jaja.
Weź się.
Dajemy. Po plaży. Ha, ha, ha.
Patrz się to z końmi.
Ale jaja.
Jak ta miejscowość się tutaj nazywa, ale piękne, to takie małe kucyki.
Ty, a co by było, jakbyśmy się tu zakopali?
Patrz, jak sobie siedzi przy aucie. No, w tym. I co czyta? Nie, myślałam, że
A tu trzeba patrzeć, bo tu nie ma, tu jest, <laughs> tu nie ma tych pasów.
nie ma ruchu. Nie ma krzyżówek. Nie ma krzyżówki. Czy w prawo, czy w lewo.
To tam, widzisz, patrz, namioty tam mają.
I z dzieciakami.
Ty patrz, gościu łowi ryby. W aucie siedzi.
No, siedzi, siedzi, siedzi w aucie, no. Patrz, patrz, tam woda leci z góry, jaki wodospad.
Jaki wodospad.
No.
Ty, ale tu jest bosko.
I dalej bym mógł jechać tutaj, jakby tej wody tak nie było.
Ale tam jeszcze są auta. Ja nie wiem, czy tam się nie da...
Co ty ga...
Tak.
Ty faktycznie.
No.
Becia, ale co jak za, w, w nocy będzie przypływ?
No zaraz sprawdzimy, czy jest przypływ.
To my nie zdążymy uciec. Patrz, patrz, ile tutaj woda była, widzisz, takie wyryte?
Nie. No bo zaraz zobaczymy, jak jest, yy, o który jest odpływ, a o który jest przypływ.
No. No właśnie, możemy to sprawdzić.
A tu jest ta, widzisz? Tu jest ten, ten, ta świątynia.
Mhm. Jak fajnie ją widać.
No można by było jeszcze bliżej podjechać, ale boję się tego, yy, boję się tego przypływu.
Nie, może jest okej. Dwie godziny będzie przypływ, a potem już nie.
No. Nie, potem już będzie odpływ. Ale to już jest prawie, że w szczycie fali za chwilę będzie.
No.
Poszedł! Jak burza.
No.
My też pójdziemy. I popatrz, on zaraz jedzie wzdłuż brzegu.
Przy brzegu.
Zaraz będziemy sobie... Tu się już można zakopać normalnie.
Jeju, ty to może tak blisko nie ten...
Wracamy?
Nie jedź tego, no możemy wracać. Jo, Becia, Becia szaleje. Becia to kółeczka.
Ale, ale sprzęgło można spalić.
No.
Ale zabawa. <laughs> Czekaj, tu jest gdzieś ta woda.
Mama, patrz jakie te... Jakie wyspy. Wydmy. Wyspy chciałam.
Ale kiedy to nawiało tak?
No.
Czekaj, tu mamy...
Wiało jak byliśmy wcześniej.
Gdzie my to mamy ten... To coś. Ty, żebyśmy się tylko tam nie zatrzymały i nie zakopały w tym.
Jeszcze, jeszcze ka- nie, jeszcze kawałek.
O te...
O.
Ty. Jedziemy? Aha.
Siuch! O!
Drugie.
A! O!
Ups! Uuu, jesteśmy uratowane!
O! O! Ja!
Juhu!
Prze... Becia szaleje. O! O! Nie ma to jak kółka na piasku.
Pierwszy raz takie rzeczy robię. No dobra, koniec zabawy. Jedziemy szukać miejsca na nocleg. Chyba że tu zostaniemy. Zanim podjęłyśmy decyzję o tym, gdzie będziemy nocować, podjechałyśmy kawałeczek nad tą plażę. Na klifie, który było widać w poprzednim kadrze, znajduje się duża posiadłość i świątynia i postanowiłyśmy sobie właśnie najpierw zobaczyć to miejsce. Pomimo tego, że już była godzina dwudziesta druga, taka brama boczna była otwarta, no i poszłyśmy sobie tam. Miejsce niesamowite, z niesamowitą historią, budowane w osiemnastym wieku. Nie będę tutaj Wam wszystkiego opowiadać, bo by mi czasu brakło, dlatego zamieszczę więcej informacji o tym miejscu w opisie. Jak jesteście ciekawi, to sobie tam zajrzyjcie. Nigdzie nie znalazłam informacji na temat tego, jaką powierzchnię zajmuje ten majątek, ale powiem Wam, że dwie godziny spacerowania to jest tak naprawdę w szybkim tempie, żeby to wszystko obejść, a ja osobiście uważam, że można tam spędzić o wiele więcej czasu, gdzieś tam zagłębiając się w różne zakamarki. Można też tam usiąść i piknikować, a widoki, jakie rozpościerają się z tamtego miejsca, są obłędne i niezapomniane. Można usiąść, poczytać historię tego miejsca, zamknąć oczy i wyobrazić sobie, jak to było dwieście, prawie trzydzieści lat temu. A tutaj widzicie najdłuższą rzekę w Irlandii Północnej, nazywa się Bann. Ona wpływa do oceanu właśnie w tym miejscu, a przepływa przez jezioro, nad którym ja mieszkam. I ostatnio byłam, wrzucę wam teraz tutaj zdjęcie, byłam w, przy ujściu tej rzeki do jeziora. Taki widok na posiadłość. Plaża, na której byłyśmy przed chwilą autem i zaraz tam pojedziemy.
No i tak cały czas idziemy sobie wzdłuż muru tej posiadłości i natknęłyśmy się tutaj na linię kolejową, która jest poprowadzona w głębi tunelami w klifach. I właśnie tutaj jest ten wylot spod tego jednego klifu i wlot do klifu, na którym stoi ta posiadłość.
Escape. Droga ucieczki.
Tak, escape. Droga ewakuacyjna. Uff.
Na pewno
Godzina już jest dwudziesta druga?
dla wojskowych.
No, może jakaś budka strażnicza.
Tak, za dwie dwudziesta druga, no.
To za cztery minuty zachód słońca. Uff. Wow. Powiem wam, że zaleta tego, tej godziny to jest taka, że nie... Pociąg!
Za oceanem?
Już jest, tak, już się schowało, tak, za horyzontem jest. No. I tu jest zachód, a tam będzie wschód. Czekaj, tam. Tam gdzieś będzie wschód.
Kamerujesz?
Troszkę. Dzień dobry.
Dobry.
Śmieci. Tu też widzę, że są śmieci do naszego worka.
Zbieram. Zbieram śmieci.
A to nasz poranek. Jola spała tu, a ja spałam. Pierwszy nocleg w aucie. O Boże. To było.
Tatę?
Łyżeczka.
Słonią od razu wróciła.
Patrz, jak tam słońce się przebija.
Takie miasteczko przy tych plażach. Pięknie rzeka wpływa do oceanu. Najdłuższa rzeka Irlandii Północnej. Jola, tu się idzie okropnie!
Dasz radę.
O Boże! To nie jest ścieżka.
To ka- kawałek, tylko nie będziemy się wracać już.
Ty, tu nie ma w ogóle... Jola!
Nie.
Nie ma! Tu nie wyjdziesz, tu są same krzaki.
Nie, proszę cię.
I tam mieszkają na pewno.
Przepraszam, że wam domek zniszczyłam.
Dobra, idź obadaj, co nas tam...
Boziu.
Idź obadaj, co nas tam czeka.
Forgive me, please. Daj mi czasu. Kupa konia albo nie wiem, barana.
I co tam mamy?
A, pole golfowe.
I co, i pójdziemy?
Asfalt. Asfalt jest.
Ale jest jakaś ścieżka w prawo? Asfaltem nie, bo dostaniesz w łeb. To jest chyba tylko dla golfistów, a my musimy przejść wydmami. Dla ciekawych. Wyszłyśmy tam tą ścieżkę i spieprzamy <laughs> od tych golfistów, ale tutaj mamy taki widok. Uff, Boże, jak gorąco się zrobiło.
Kasia, to tam jak będziesz kręcić, to wrzuć, że my, że myśmy...
Cały czas to robię.
Aha, to dobrze. Że myśmy grały w golfa tutaj.
Tak, się gramy w golfa.
Jesteśmy na polu golfowym, tutaj jest Ladies fifty.
Ale pięknie wygląda, jak ta rzeka wpływa do tego oceanu. Piękny widok. Patrzcie, jak pięknie. Widzicie?
Rzeka Ban. No widoki tu piękne. Mam nadzieję, że nas nikt stąd nie wygoni. Nie, pójdziemy sobie tam krajuszkiem, krajuszkiem i wyjdziemy. I tam już jest ta plaża, na którą żeśmy wchodziły.
Tak.
No, to kończymy naszą wędrówkę wydmami. I czym to jeszcze? E, polem golfowym.
Polem golfowym.
Mamy takie fajne wyjście. Zaraz wam pokażę. Czemu mi się to nie chce obrócić? No, zmierzamy do auta powoli. No. I już powoli do auta. dwadzieścia cztery godziny w plenerze. Noc na plaży. Autem pojeżdżone. Widzieliście wcześniej. No i taki weekend. Fajny weekend!
Super!
No i tym miłym akcentem pożegnamy się z wami.
Zapraszamy
Zapraszamy! <laughs> Pa!
do Irlandii Północnej.
Pa, pa!
Pa!